Stoisz przy sklepowej kasie. Kolejka za tobą robi się coraz dłuższa. Chcesz zapłacić, przykładasz kartę i widzisz komunikat. Odmowa. Wchodzisz na aplikację bankową, a tam saldo na minusie i czerwony napis blokada egzekucyjna. To moment, w którym ziemia usuwa ci się spod nóg, bo nie masz pojęcia, skąd wziął się komornik, skoro nie dostałeś żadnego pisma z sądu. Większość osób w tym momencie wpada w panikę. Dzwonią do banku, płaczą do słuchawki albo co gorsza, pożyczają pieniądze od rodziny, żeby spłacić dług, który może wcale nie istnieć. Przez lata widziałem setki takich dramatów, dlatego dzisiaj dam Ci konkretną mapę wyjścia z tego chaosu. Wyjaśnimy nie tylko, jak zdjąć blokadę egzekucyjną, ale także jak odzyskać zabrane pieniądze i sprawić, że egzekucja stanie się nielegalna. Zanim przejdziemy do negocjacji z wierzycielem i pism sądowych, musimy opanować pożar tutaj i teraz. Masz zablokowane konto. Czy to oznacza, że zostałeś bez grosza przy duszy? Teoretycznie nie, ale w praktyce bywa różnie. Musisz znać swoje prawa wynikające z przepisów prawa bankowego, a konkretnie artykułu pięćdziesiątego czwartego. Istnieje coś takiego jak kwota wolna od zajęcia na rachunku bankowym. To nie jest to samo, co kwota wolna od potrąceń z pensji u pracodawcy. To są dwa odmienne limity. Na rachunku bankowym, osobistym, a nie firmowym, w każdym miesiącu kalendarzowym masz do dyspozycji równowartość siedemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia brutto. W chwili, gdy nagrywam ten film, to kwota oscylująca w granicach trzech i pół tysiąca złotych na rękę, czyli netto, jest dostępna w każdym miesiącu. Co to oznacza w praktyce? Nawet jeżeli masz blokadę na milion złotych, bank musi pozwolić Ci wypłacić środki do wysokości tego limitu w każdym miesiącu. Jeśli na konto wpłynęło dwa tysiące złotych Twojej wypłaty, a bank mówi nie wypłacimy, bo jest komornik, to bank łamie prawo. Ale uwaga, limit niewykorzystany nie przechodzi na kolejny miesiąc. Jeżeli więc w styczniu wypłacisz z konta dwa tysiące złotych, to w lutym znów masz tylko trzy i pół tysiąca złotych. Nie będziesz mógł wypłacić pięciu tysięcy złotych, na które składa się niewykorzystane w poprzednim tysiącu tysiąc pięćset złotych oraz kolejne trzy i pół tysiąca. Dlatego każdy niewykorzystany limit dobrze jest wypłacić z bankomatu w gotówce i schować w przysłowiowej skarpecie na czarną godzinę. Ale to nie wszystko. Ten limit nie działa automatycznie przy każdej transakcji kartą. Często systemy bankowe blokują karty całkowicie. Wtedy musisz udać się do okienka w oddziale banku i zażądać wypłaty gotówki w ramach kwoty wolnej od zajęcia. Kasjer nie robi Ci łaski. To jest jego obowiązek. Dlaczego mówię o tym na początku? Bo zanim zaczniesz walczyć z komornikiem, musisz mieć za co jeść i za co opłacić rachunki. Zabezpiecz więc gotówkę, korzystając z tego limitu, i dopiero wtedy, gdy masz pełną lodówkę, to możemy zacząć myśleć strategicznie. Dodam tylko, że jeżeli coś jest niejasne, masz jakieś pytania, to śmiało pisz na dole w komentarzach, postaramy się na wszystkie z nich odpowiedzieć. A jeżeli ten odcinek jest dla Ciebie przydatny, to koniecznie kliknij łapkę w górę, I oczywiście zasubskrybuj nasz kanał. Kolejny punkt, o którym zapominają dłużnicy, a który jest nagminnie wykorzystywany przez cały system finansowy. Chodzi o świadczenia wychowawcze osiemset plus, alimenty, zasiłki rodzinne czy pielęgnacyjne. Zgodnie z kodeksem postępowania cywilnego, chodzi o artykuł osiemset trzydziesty trzeci paragraf szósty, nie podlegają one egzekucji w ogóle. Komornik nie ma prawa tknąć ani złotówki z tych świadczeń. Ale jest pewien problem techniczny. Komornik wysyła do banku pismo, żeby ten zajął konto Jana Kowalskiego. Ale komornik nie widzi, co jest na tym koncie. Dla systemu bankowego pieniądze to po prostu cyferki. Jeżeli wpłynie Ci osiemset plus i wypłata od szefa, wszystko miesza się w jednym worku. System może automatycznie zablokować te środki na Twoim rachunku bankowym. I co wtedy zrobić? Nie dzwoń do komornika z wyzwiskami, bo to tylko strata czasu. Idź do banku lub napisz reklamację przez system bankowości elektronicznej, wskazując, że konkretny wpływ to świadczenie wyłączone spod egzekucji. Pokaż datę i tytuł przelewu z zusu albo z mopsu i bank ma obowiązek zwolnić te środki natychmiast poza limitem kwoty wolnej, o której mówiłem wcześniej na początku tego filmu. To Twoje pieniądze chronione ustawowo. Aby uniknąć takich niespodzianek, dobrze jest założyć osobne konto socjalne. To specjalny typ rachunku bankowego, który jest całkowicie niewidzialny dla komornika. Środki na nim zgromadzone nie podlegają zajęciu w żadnym zakresie. Na to konto mogą wpływać wyłącznie pieniądze ze świadczeń niepodlegających egzekucji. Ale jest oczywiście pewien haczyk, czyli blokada wpłat własnych. Nie możesz tam wpłacić gotówki w kasie ani zrobić przelewu od kolegi czy od pracodawcy. Bank odrzuci takie wpływy. Przelewy mogą przychodzić tylko z oficjalnych rachunków instytucji, takich jak na przykład ZUS, MOPS albo GOPS. Skoro masz już zabezpieczone środki na przeżycie, to przechodzimy do pytania, dlaczego komornik nie chce rozłożyć długu na raty. Wielu naszych klientów mówi nam, że ten komornik to bezduszny człowiek i już zapowiedział, że zlicytuje im telewizor za dwieście złotych. Musisz zrozumieć hierarchię. Komornik to nie jest sędzia, to też nie jest mediator. To funkcjonariusz publiczny działający przy sądzie rejonowym, prowadzący działalność gospodarczą, który żyje z tego, co ściągnie. Co więcej, jeżeli komornik nie wykona czynności, do których zobowiązuje go tytuł wykonawczy, sam naraża się na odpowiedzialność odszkodowawczą wobec wierzyciela. Komornik ma w tym względzie związane ręce. Oczywiście jeden komornik jest uprzejmy i profesjonalny, a inny może być wredny i nieuprzejmy, mówiąc bardzo delikatnie, ale to już kwestia indywidualna danej osoby, a nie urzędu jako takiego. Dlatego zasada numer jeden skutecznej obrony brzmi następująco. Omiń komornika. Decyzję podejmuje wierzyciel. Czy bank lub fundusz będzie z tobą rozmawiał? Tak, bo zależy mu na pieniądzach, a nie na nękaniu cię.
Egzekucja komornicza jest droga. Komornik pobiera opłaty, zaliczki na poszukiwanie majątku, a także na korespondencję. Jeżeli jesteś trudnym dłużnikiem, czyli nie masz nieruchomości, pracujesz na umowę zlecenie lub na czarno, masz stare auto, to wierzyciel wie, że przez komornika nic nie odzyska albo ta kwota, którą uzyska, będzie bardzo niewielka bądź nawet znikoma. I to jest Twoja dźwignia negocjacyjna. Propozycja ugody musi brzmieć mniej więcej tak. Drodzy Państwo, komornik i tak nic nie ściągnie, bo mam zbieg egzekucji oraz niskie dochody. Ale chcę spłacić ten dług, mogę wpłacać dobrowolnie pięćset złotych bez kosztów komorniczych bezpośrednio na Wasze konto. Warunkiem jest umorzenie egzekucji i odblokowanie konta. Dla wierzyciela to czysty zysk, bo dostają pięćset złotych co miesiąc zamiast czekać na cud. Ale uwaga, kluczowy techniczny szczegół. Żeby konto zostało odblokowane, to w ugodzie musi znaleźć się zapis, że wierzyciel złoży wniosek do komornika o umorzenie postępowania egzekucyjnego, nie zawieszenie. Przy zawieszeniu komornik przestaje podejmować nowe czynności, więc nie przyjdzie do domu, ale blokada na koncie bankowym bardzo często pozostanie aktywna na wszelki wypadek. A Ciebie interesuje tylko umorzenie. Wiem, że negocjacje z wielkim bankiem albo agresywną firmą windykacyjną, która straszy prokuratorem, są paraliżujące. Często na infoliniach pracują przeszkoleni negocjatorzy, których celem jest wymuszenie na tobie uznania długu i wpłaty jakiejkolwiek drobnej kwoty bez żadnych gwarancji na piśmie. Jeden zły ruch, jedno źle sformułowane zdanie w mailu może przekreślić szansę na wygraną w sądzie w przyszłości. Dlatego w Kancelarii EuroLege od lat wyręczamy w tym celu naszych klientów. Pomogliśmy już prawie dwudziestu tysiącom osób. Wiemy, jak rozmawiać z funduszami i bankami, a Ty nie musisz być w tym wszystkim sam. W opisie tego filmu znajdziesz link do darmowej analizy swojej sprawy, wyślij nam swoje dokumenty, a my powiemy Ci, czy w Twoim przypadku możliwa jest skuteczna obrona lub korzystna ugoda. Na początku filmu wspominałem, że pokażę Ci, jak odzyskać pieniądze zabrane przez komornika. No to posłuchaj uważnie. Na początek musisz wiedzieć, kto Cię pozwał i który sąd wydał wyrok. Często dłużnicy tego nie wiedzą. Wiedzą tylko, że egzekucję prowadzi komornik sądowy przy sądzie rejonowym w mieście X. Tu z pomocą przychodzi narzędzie, o którym większość osób paradoksalnie nie wie. epu, czyli e-sąd w Lublinie. I co musisz zrobić? Wpisz w Google epu Lublin. Załóż konto w e-sądzie, potrzebujesz do tego profilu zaufanego. Wejdź w zakładkę Moje sprawy i zapoznaj się z informacją, które są tam zapisane. Może się okazać, że leży tam nakaz zapłaty wydany dwa lata temu, o którym nie miałeś pojęcia, bo system wysłał go na adres, pod którym już dawno nie mieszkałeś. To właśnie tam znajdziesz sygnaturę akt, nazwę wierzyciela i datę wydania nakazu. I to są dane niezbędne do uruchomienia procedury ratunkowej. Teraz najważniejsza część. Dlaczego ten stary adres jest tak ważny? Polskie prawo opiera się na zasadzie skutecznego doręczenia. Żeby sąd mógł Ci prawomocnie nakazać zapłatę, musi wcześniej dać Ci szansę na obronę. Wysyła więc list z nakazem zapłaty.
Jeśli ten list trafi na adres, pod którym nie mieszkasz, a ty go nie odebrałeś, sąd przyjmuje tak zwaną fikcję doręczenia. Uznaje, że pismo odebrano, mimo że fizycznie nie miałeś go w ręku. Umówmy się, że to pewnego rodzaju patologia tego systemu, ale także jednocześnie Twoja szansa. Jeśli udowodnisz, że w dacie doręczenia, na przykład piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, mieszkałeś pod innym adresem, u żony, za granicą, w innym mieście za pracą, to możesz złożyć wniosek o prawomocne doręczenie nakazu zapłaty i przywrócenie terminu do wniesienia sprzeciwu. To jest jak powrót do przeszłości.
Where? Back to the future.
Jeśli sąd uzna Twój wniosek za zasadny, to wtedy stary nakaz zapłaty traci moc prawną. Klauzula wykonalności upada. Egzekucja komornicza staje się bezpodstawna i musi zostać umorzona. A koszty komornicze? Nie płacisz ich ty, tylko wierzyciel, który podał błędny adres. Ale to nie wszystko. Jeśli zastosujesz tę procedurę, a komornik zdążył ci zabrać na przykład pięć tysięcy złotych z konta, to wierzyciel musi ci te pieniądze oddać, co do grosza, bo podstawa prawna ich przejęcia zniknęła. A gdyby tego było mało, to w przypadku skutecznej licytacji nieruchomości, która odbyła się w toku egzekucji prowadzonej na podstawie takiego wadliwie doręczonego nakazu zapłaty, wierzyciel musi Ci oddać pieniądze uzyskane z licytacji. Tak jest, wierzyciel będzie musiał Ci oddać pieniądze, które uzyskał ze zlicytowania Twojego domu albo mieszkania. Pamiętaj, komornik to nie koniec świata. To tylko sygnał, że przespałeś pierwszą połowę, ale mecz wciąż trwa. Jeśli chcesz dowiedzieć się, dlaczego banki blokują świadczenia socjalne na kontach bankowych mimo zakazu prawnego, to koniecznie zobacz ten film, który pojawia się teraz na ekranie gdzieś tutaj. Dowiesz się z niego, jak działa system ogniwo stosowany przez komorników i jak się przed tym skutecznie obronić. A jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny, to tak jak mówiłem, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. A ja dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.